Każdemu damy radę. Radę damy każdemu.
Wracamy do rozmów o naszych kręgosłupach. Naszym ekspertem jest dziś fizjoterapeuta doktor Dawid Pawlak z Fizjomedicare. Bardzo Państwu dziękujemy za liczne telefony. Panie doktorze, no to oznacza, że um, może nie każdy, <laughs> ale prędzej czy później większość z nas ma problemy z kręgosłupem.
Bardzo często. I no, tak jak padało wiele pytań, to przede wszystkim historie ludzi, którzy doświadczyli różnych zmian, uszkodzeń, o których wcześniej mówiliśmy, i różnych skutków tego, czyli bądź prawidłowego, bądź nieprawidłowego leczenia, które było przeprowadzone. No, takim pocieszeniem dla tych wszystkich pacjentów, dla tych wszystkich osób, które, z którymi miałem możliwość porozmawiać, jest to, żeby, żeby dalej to diagnozowali, dlatego że to, na co my stawiamy, czyli rehabilitacja i wspomaganie bądź uśmierzenie, łagodzenie tych objawów można zrobić i podjąć zawsze. Różne ma to w skutki, czasami pozytywne, czasami te zmiany są tak posunięte, że nie jesteśmy w stanie w pełni ulżyć pacjentowi w bólu, ale bardzo często się to udaje i jeżeli ktoś podejmie taką próbę, często jest zadowolony z efektów.
Panie doktorze, czy zwyrodnienia są nieuniknione? Czy dolegliwości kręgosłupa po prostu należy się z tym pogodzić, prędzej czy później nadchodzą u każdego, bo po prostu taka jest kolej rzeczy?
Tak jak już wielokrotnie podkreślaliśmy ten temat, zwyrodnienia jest oczywiście, zwyrodnienia są naturalnym dla nas procesem, czyli my mamy nasze struktury przygotowane na pewną przeżywalność. Wiele,
I po prostu zaczynają się z wiekiem zużywać.
tak, wiele osób gdzieś tam z moich kolegów porównuje to do jakiegoś eksploatacji samochodu. Albo ten przebieg będzie dłuższy, bo nie będziemy go nadmiernie eksploatować, bądź zużyjemy dane struktury troszeczkę szybciej.
Ale mówią, że jak auto porządne, to później się starzeje. <laughs>
Często tak jest.
Więc
No ale nie zachęca pan do tego, żeby na przykład oszczędzać kręgosłup, mięśnie, nie wiem, stawy, bo jak nie będziemy za często używać, poleżymy sobie w kąciku, posiedzimy, nie przeciążymy, to długo będą nam służyć w dobrym stanie.
i to tyczy się wszystkich zmian, dlatego że nasz organizm, jeżeli jest poddawany obciążeniu, on prawidłowo funkcjonuje. Mówimy tu o układzie mięśniowo-szkieletowym, czyli mięśniach, które dostają odżywienie, jeżeli pracują, ale również o mineralizacji struktur kostnych. Jeżeli e, mamy odciążenie, nie poddajemy ich dociążeniu, również e, dochodzi do ich zmian mineralizacji, dlatego też kosmonauci bardzo często są poddawani różnym e, treningom, dlatego że mięśnie, angażując swoją, swoje przyczepy, bardzo często wpływają na dociążenie kości.
Czyli nie obijamy się. No i teraz tak, obiecaliśmy, że powiemy, co kręgosłup lubi, a czego nie. Czyli co mu służy, a co mu najbardziej szkodzi.
To dokładnie to, o czym teraz powiedzieliśmy, czyli ruch w różnej formie.
Ruch. <laughs> No tak, ale ruch ruchowi nierówny, prawda?
Mhm.
Wspominaliśmy przed godziną dziesiątą, że oczywiście dobrze jest zwiększać obciążenia, żeby i stawom, i mięśniom dawać jak gdyby coraz trudniejsze zadania, ale musimy pamiętać o tej gradacji, nie, że nie ćwiczyliśmy ostatnie pół roku i od razu bierzemy sztangę pięćdziesiąt kilo na przykład.
To na pewno, to mamy już tak dużo specjalistów, którzy zajmują się ruchem, że naprawdę są to wykwalifikowane osoby.
Że należy ich zapytać. A jaka forma ruchu dla tego kręgosłupa jest dobra, bądź też jakie mm, pozycje dłużej trwające nie są dobre? To może takie konkretne przykłady.
No, tym, którym najczęściej jesteśmy poddawani, czyli pozycja siedząca, bo w, ze względu na to, że cywilizacja poszła w, w tym kierunku, jednak przebywamy dużo w tej pozycji.
A ona szkodzi nie tylko na kręgosłup, prawda?
E,
Jak za dużo siedzimy?
dokładnie, ona w, szkodzi w, w wszystkim strukturom, które są, są poddawane takiemu obciążeniu, więc no, jeżeli mamy ruch, jeżeli co jakiś czas wstaniemy, to na pewno będzie to dla nas korzystne, ale to, o czym też często się nie, nie, nie mówi, to o doborze samego stanowiska, więc o to powinniśmy zadbać, bo bardzo często wiele osób, jeżeli przebywa w tej pozycji siedzącej długotrwale, to musi zadbać przede wszystkim o stanowisko pracy.
Na wszystko.
Jeżeli ono jest prawidłowo poddane, to na pewno będzie to mniej szkodziło, ale i tak każdemu doradzamy, żeby co jakiś czas wstał, przeszedł się, żeby tą drukarkę jednak dalej sobie troszeczkę zainstalował, żeby zmusił się do tego, żeby się ruszyć, żeby się przemieścić, żeby z kimś coś skonsultować, to jednak, żeby nie, nie iść na łatwiznę, żeby nasz organizm zaangażować.
Mniej obciążające. <laughs> Trzeba wstać po dokument. No dobrze, a jakie ćwiczenia sprzyjają kręgosłupowi? Nie wiem, skłony albo schylamy się, podnosimy duże. Wspominaliśmy o ciężarach, zaczynam dźwigać ciężary, schylam się i podnoszę do góry te pięćdziesiąt kilo.
Mhm.
I chrup.
Dokładnie. I znowu będziemy mówić o ergonomii, czyli wszystkie ćwiczenia, które są wykonywane prawidłowo w pozycjach ergonomicznych, czyli przy zachowaniu tej neutralnej pozycji chociażby odcinka lędźwiowego, jeżeli mówimy teraz o tych najczęstszych dyskopatiach, to jeżeli robimy to w sposób prawidłowy, to na pewno kręgosłup nam za to podziękuje.
Jak prawidłowo podnosimy na przykład ciężar? I niekoniecznie jest to sztanga pięćdziesięciokilowa, no chociażby własne dziecko, prawda? Albo nie wiem, kosz z zakupami.
Mhm. Dokładnie. To, co najczęściej obserwujemy z boku, to bardzo często brak zginania kolan, bioder.
Tak schylamy się i po prostu podnosimy.
Tak, jeżeli mówimy o bezpiecznym podnoszeniu czegokolwiek, to musi być trójzgięcie. Staw skokowy, kolanowy, biodrowy musi się zgiąć.
A tak po ludzku mówiąc, musimy trochę kucnąć po prostu.
Dokładnie, zgiąć kolana. To jest, to badania już bardzo podkreślają, że to już zmniejsza tą dźwignię, która działa na kręgosłup, zmniejsza to obciążenie, którym poddawany jest wówczas odcinek lędźwiowy. To jest dla nas bezpieczniejsze, więc zginajmy kolana, nie schylajmy się nadmiernie, dlatego że to wielokrotność powtarzania danych e, zgięć będzie wpływała negatywnie.
A jakie sporty służą naszemu kręgosłupowi? Kiedy już rzeczywiście no, jakąś rekreację mamy, tak, jeżeli mamy czas i jeżeli wybieramy jakieś aktywności, nie jesteśmy wyczynowcami, nie podnosimy bez przerwy tych pięćdziesięciu, siedemdziesięciu ośmiu, ale się ruszamy, no chcemy się dobrze czuć, chcemy dbać o kondycję, o dobrą formę.
Jeżeli mamy czas już. Mhm.
Jakie formy aktywności są dla tego kręgosłupa bardziej um, sprzyjające, bardziej korzystne?
Jeżeli mamy czas i zastanawiamy się, to praktycznie każda jest dla nas korzystna. Jeżeli mówilibyśmy o pacjentach, to do, dobór w zależności jest uzależniony od tego, czy mamy dodatkowe jakieś struktury, które musimy odciążyć bądź dociążyć.
Są uszkodzone, mhm, czyli powinien tu podpowiedzieć specjalista. Mhm.
Dokładnie, bądź tusza, czyli jeżeli mówimy o e, jakichś dodatkowych kilogramach, które nosimy, to na pewno bieg musimy troszeczkę sobie oddalić, nie będzie to w pierwszej kolejności.
Zamienić na chód na przykład.
Dokładnie, bo musimy też wziąć pod uwagę to, że musi to być bezpieczne. Ale każdy ruch, spacery, szybsze, wolniejsze, basen, jazda rowerem.
A rower, bo tam często jesteśmy pochyleni na przykład, to w zależności od tego, jaki rower.
Tak, dlatego też powinniśmy brać to pod uwagę. Jeżeli e, mamy dłuższą trasę, bądź e, jeżeli jest to częsty środek naszego transportu, to powinniśmy zadbać o to, żeby siodełko było wyżej, żeby kierownica była wyżej, żebyśmy siedzieli tak, żeby ten kręgosłup był w jak najbardziej zbliżonej do neutralnej pozycji naszego kręgosłupa.
Panie doktorze, a czy chodzenie na obcasach szkodzi?
E, Bardzo częste pytanie i to I to też zależy, dlatego że jeżeli mamy już świadomość, że ktoś ma to wygięcie kręgosłupa trosz...
No, wiele kobiet ma takie wątpliwości. Jak chodzimy od drugiego roku życia, kręgosłup się przyzwyczaja.
Może tak i często tak jest, bo wielu pacjentów nam udowadnia, że mimo naszych gdzieś tam doradzań bądź ostrzeżeń przed tym, żeby nie przesadzać w, w tym kierunku, udowadnia nam, że są w stanie to wykonywać i nie daje to im dolegliwości bólowych, ale to, co każdy z naszych pacjentów powinien usłyszeć, to jeżeli ma pogłębioną lordozę, czyli to wygięcie kręgosłupa w odcinku lędźwiowym, bądź jest to związane z samą kością krzyżową, która, ona, która może też być troszeczkę bardziej pochylona, to ten środek ciężkości już jest przesunięty troszeczkę do przodu. Jeżeli damy sobie obcasy bądź zrobimy wspięcie na palce, to środek ciężkości jeszcze bardziej przesunie się do przodu, co oczywiście będzie reakcją mięśni, które nas trzymają z tyłu, więc ten, te taśmy, o których mówimy z tyłu, będą w podwyższonym napięciu, więc to też będzie na to wpływało.
Jeszcze bardziej się przynosi. Mhm. Żebyśmy zachowali pion.
Ale tak jak mówię, mimo naszych e, gdzieś tam ostrzeżeń bądź doradzania, żeby robić to stopniowo, nie jest to nierealne i wielu osobom mimo e, jakichś możliwości nie szkodzi, więc tu na pewno doradzam, e, żeby robić to ostrożnie.
Kobiety dają radę. Zdrowy rozsądek. Znaczy tak już całkiem serio mówiąc, jeżeli kobieta nosi wysokie obcasy całe życie, ale w pewnym momencie zaczyna odczuwać pewne dolegliwości, na przykład w okolicy lędźwio- lędźwiowej po dłuższym chodzeniu na obcasach, to może to być sygnał ostrzegawczy, że może trzeba obniżyć obcas i więcej ćwiczyć.
Mhm. To na pewno jest to czyn... Powinno to wziąć, wziąć czynnik, który, który może być sprawczy, ale jeżeli zadba o rehabilitację, niekoniecznie musi z nich rezygnować.
No i panie doktorze, na zakończenie naszego spotkania, wiem, że to się nie da krótko, ale spróbujmy, czy um, dobrymi ćwiczeniami, dbaniem o tę naszą formę, rekreacją, da się trochę cofnąć.
Tak.
Ja wiem, że nie da się tego zlikwidować, zniwelować, ale da się trochę cofnąć na przykład dolegliwości. Boli nas kręgosłup, zaczynamy trochę ćwiczyć, bardziej dbamy o siebie. Czy jest szansa, że te, te dolegliwości, jeśli nie są to jakieś takie schorzenia, o których mówiliśmy, które wymagają już diagnostyki i interwencji lekarskiej, czy można je trochę zniwelować?
Mhm. Oczywiście. Naszym zadaniem jest przede wszystkim zatrzymanie tych procesów, które, które nastąpiły, czyli zadbanie o bezpieczeństwo. Ta tkanka ma być prawidłowo poddana regeneracji, a ruch ma być dobrany do tego, żeby mogło to zaistnieć, więc jak najbardziej w, zadbanie o napięcia mięśniowe, o stabilizację tego odcinka będzie dla nas korzystne, więc zawsze zaczynamy gdzieś, mówiąc pacjentom, od tego centrum, czyli zadbanie o tą okolicę i poddawanie kończynom górnym, dolnym różnym obciążeniom.
Nie wolno rezygnować. Drodzy Państwo, dbajmy o nasze kręgosłupy tak, jak tylko tak potrafimy.
Zachęcam do tego.
Tutaj myślę, że to, co nasz ekspert dzisiaj powiedział, powinno Państwa przekonać do tego, że w każdym momencie warto dbać o siebie i warto być aktywnym, choćby pod okiem specjalisty, jeśli już bardziej nam dokucza na przykład nasz kręgosłup. Doktor Dawid Pawlak, fizjoterapeuta, był dzisiaj naszym ekspertem razem z atrapą, na której prezentował straszną, proszę jeszcze raz do kamery pokazać, panie doktorze, jak pan naciśnie, co się dzieje.
Miło mi.
<laughs> Ostrzegamy ku przestrodze, tak to wygląda, drodzy państwo, jeśli się zaniedbamy i nasz kręgosłup nam dokucza.
Tak ku przestrodze.
A więcej o kręgosłupie, ale bardziej już y, o leczeniu schorzeń operacyjnie, stricte z medycznego punktu widzenia. Dziś w radiowym poradniku medycznym krótka wersja o trzynastej trzydzieści i dłuższa odsłona o dwudziestej pierwszej dziesięć. Jadwiga Woźnikowska będzie rozmawiać ze swoim gościem, a zatem jeśli mają Państwo poważniejsze problemy z kręgosłupem, proszę być także z nami dziś o trzynastej trzydzieści, o dwudziestej pierwszej dziesięć. Oprócz tego, że oczywiście mamy nadzieję, że towarzyszą nam Państwo przez cały czas. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Każdemu damy radę. trzydzieści dwa dwieście pięć dziesięć dwadzieścia dwa.
Radio Katowice.